Cześć Ilcia.
Cześć, Aguś, <laughs> cześć wszystkim.
Cześć. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. My dzisiaj, słuchajcie, na mega pozytywnym gazie i to takim naprawdę ekscytacji, ekscytacji. Wiele się dobrego u nas dzieje, dlatego no nie możemy o tym nie mówić, bo my tym żyjemy, my tym oddychamy, my, my czekamy na każdy dzień, na każdy Zoom tutaj w naszym zespole. No bo Ilcia, to tyle się ostatnio wydarzyło, no nie?
Aguś, to się cały czas coś dzieje, ja po prostu, ja to już właśnie chwilę, chwilę przed naszym Zoomem, że tak powiem, jeszcze miałam rozmowę telefoniczną, także tutaj kurczę, no słuchajcie, no, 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 no to tyle się dzieje, że ciężko to ogarnąć.
Tak, tak.
<laughs>
Słuchajcie, uśmiech nie schodzi z ust, bo tyle ekscytujących tematów tu się w naszym zespole przewija. Mam nadzieję, że niektórzy z Was mieli możliwość obejrzeć naszego live'a. Fakt, był długi, był długi, ale tam chcieliśmy przekazać sporo e, możliwości, które dają tutaj rynek e, krypto i nasz zespół, bo to jest ważne, bo to, że rynek krypto ma ogrom, wachlarz możliwości, to jest jedno, ale to, żeby z tymi tematami ruszyć, to trzeba mieć, no niestety albo stety, wsparcie. I tym wsparciem jest tu dla nas zespół Unique Masters, bo my się tu wszyscy razem wspieramy, ekscytujemy, spotykamy na Zoomach, dajemy ludziom wartość, pomagamy tym ludziom, którzy chcą coś zacząć zarabiać na tym rynku, tak? Czy na inwestycjach, czy na N F T, czy na stakingu, farmingu, gamingu, tradingu, słuchajcie, no możliwości jest naprawdę ogrom, nie?
U nas jest, u nas jest cały wachlarz, po prostu to jest, ja naprawdę, ja tutaj, no, no temat, człowiek już długo się obraca w tym temacie, ale te sobotnie, słuchajcie, spotkanie, jeżeli jak gdyby interesuje Was temat krypto, to warto wrócić, słuchajcie, właśnie do tego live'a, do tego wydarzenia, które miało miejsce w sobotę, bo to, ile tam było wiedzy, ile tam było informacji, ale to, w jaki sposób one były podane, że w tak prosty sposób, to, to po prostu to jest niesamowite. Ja po prostu nie mogłam się normalnie jak gdyby przestać tutaj zachwycać tymi, jak gdyby słuchając tych naszych osób, jak gdyby ja wiem, jestem od początku tutaj w zespole Unique, Unique Masters, więc ja znam każdego, że tak powiem, drogę właśnie jeżeli chodzi o tą naukę tego tematu, to jak ludzie, że tak powiem, sami już dla siebie z tego korzystają, to jak oni sami jak gdyby podają to dalej naszym kolejnym osobom, to jest po prostu niesamowite. To ta wiedza jest w tak prosty sposób, słuchajcie, podawana, a to jakie możliwości są tego rynku, Boże, no kurczę, no ten świat N F T, świat DeFi tutaj, kurczę, bo te kryptowaluty to naprawdę to jest, to jest, to jest, to jest, generalnie krypto to jest jedno wielkie drzewo, tak, a, a że tak powiem, każda tutaj inna możliwość to jest po prostu gałąź od tego, więc słuchajcie, no to, to się tak wszystko rozrasta i to kurczę, no, no, no warto tutaj zbierać informacje, ale takie właśnie, wiecie, ja wiem sama po sobie, że ja kiedyś gdzieś tam, gdzieś coś słyszałam, gdzieś coś czytałam, ale dla mnie było na przykład bardzo ważne, jakoś dla ciebie, dla ciebie na pewno też, to w jaki sposób to jest podane, bo, bo generalnie temat nie jest łatwy, ale jeżeli poda się go w prosty sposób, to kurczę, ja pamiętam te takie nie, kurczę, to nie jest, Boże, i dlaczego ty tyle od tego tematu uciekałaś, nie?
Mega cieszy, nie? Oczywiście.
<laughs>
Ale to dopiero po fakcie, jak człowiek zacznie coś w tym temacie dłubać, no nie? Bo wtedy sobie myśli tak troszeczkę zobaczy, a potem coraz więcej i więcej i sobie myśli, kurczę, tak jak mówisz, to, to jest właśnie później ten efekt tego, aha, no to mogłam wcześniej, no nie?
O tak.
Słuchajcie, te rozmowy, bo dzisiaj taki temat trochę, że rozmowy przy okrągłym stole. Czemu ja tak napisałam? Słuchajcie, dlatego, że nasze Zoomy, nasze spotkania tutaj poniedziałkowe, wtorkowe, to na Zoomach oczywiście dla naszego zespołu Unique Masters, jeden mamy dla naszego zespołu, drugi we wtorek mamy z naszym Romanem e, Uchyłą, z naszym edukatorem też, tylko dla naszego zespołu. I słuchajcie, jak są te ważne kwestie, to te kwestie ważne nagrywamy po to, żeby jeżeli osoba z naszego zespołu nie może być jakby w tym czasie na naszym Zoomie, to oczywiście może sobie odsłuchać tą nagrywkę i może w dowolnym czasie dla siebie, kiedy ma chwilę, odtworzyć. I wczoraj mieliśmy kolejny ekscytujący mega, ale to mega Zoom. Słuchajcie, bo tam się przewinęło tyle istotnych informacji o temacie N F T, bo wiele osób z naszego tematu się interesuje tym tematem, chce zakupować odpowiednie N F T. I tutaj dziewczyny Dorotka Kulikowska, Monia Chałupniczak, Natalka Ostrowska, dziewczyny zgłębiają ten temat, wyszukują dobre, sprawdzone strony, oczywiście z podpowiedziami od naszych edukatorów tutaj z Akademii. I słuchajcie, tych możliwości jest ogrom. Ale żeby samemu znaleźć, to, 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 to by było szukanie igły w stogu siana. Dlatego tutaj te wsparcie, Ilcia, o którym ty mówisz właśnie, o którym my cały czas mówimy, to jest, to, to jest ta niesamowita historia, tak, że my mamy Zoom, siadamy, każdy ma równy głos, każdy może podzielić się swoją ekscytującą sytuacją, którą właśnie się dowiedział, przekazał to innym i ta ekscytacja, słuchajcie, się cały czas utrzymuje, dlatego że ekscytacją jest, że człowiek sam coś ma, ale w momencie, kiedy się tym jeszcze podzieli z innymi, to ma tą taką satysfakcję i ekscytację, że mógł komuś pomóc, tak?
Tak, tak, to jest fantastyczne.
Bo to, że samemu się gdzieś przepłynie, no to okej, ale jeżeli pomożesz komuś jeszcze, to jest właśnie to. I słuchajcie, tej ekscytacji nie ma końca, my tu zęby wysuszone mamy od tego <laughs> szczęścia i uśmiechania się.
<laughs> Ja się sama łapię, że sama do siebie się uśmiecham po prostu, ale no kurczę, no jeszcze przed chwilą też tutaj z Krzysiem właśnie rozmawiałam i po prostu właśnie tak Krzysiu mówi, że akademia, okej, akademia to naprawdę tutaj jest kopalnia wiedzy, jest mnóstwo jak gdyby takich, jest dużo informacji, ale to właśnie jak on tutaj fajnie to tak jak gdyby zaznaczył, jak gdyby, bo jak gdyby sam to zauważył, tutaj Krzysiu nie jest długo w naszym zespole, jest już chwilkę ponad miesiąc, ale właśnie jak gdyby zobaczył, że jak gdyby ten nasz zespół właśnie, że tutaj tak naprawdę każdy mógłby zdobywać tą wiedzę dla siebie, tak, mógłby wyszukiwać coś i zostawić to dla siebie, ale nie robi tego.
Tak.
I właśnie Krzysiu mówi, że kurczę, mówi tutaj okej, akademia, mógłby chodzić na sesję Go Live, tam do Romka, gdyby tutaj zdobywać wiedzę, jak gdyby tutaj właśnie od, od edukatorów, mówię, ale jak gdyby na nasze Zoomy nie musiałby przychodzić, no ale gdyby nie przychodzi, nie przychodził, <laughs> to by nie dowiadywał się tego, co się dowiaduje. I właśnie mówi, to jest niesamowite, że każdy poświęca czas, bo czymś, że tak powiem, się tutaj w coś tutaj, że tak powiem, coś, pewien temat, że tak powiem, poczuł, jakiś kierunek sobie obrał i on po prostu jak gdyby dalej się w tym tutaj rozwija, jak gdyby doszukuje nowych informacji i w ogóle rozwija w tym temacie.
Fascynuje.
I to jest właśnie takie niesamowite, że każdy, kurczę, każdy przychodzi, że tak powiem, nie, z nowymi kąskami, że tak powiem, właśnie, czy w te poniedziałki, czy w te wtorki, to jest niesamowite właśnie, że ludzie się tym dzielą, bo jak gdyby poświęcają czas, poświęcają gdzieś tam jeszcze jakąś swoją uwagę, potem, że tak powiem, czy jeżeli chodzi o pomoc właśnie, kurczę, w przejściu pewnych, pewnych, że tak powiem, rzeczy, bo, bo jak gdyby zapodać temat to jedno, ale potem go ogarnąć, słuchajcie, to jest druga sprawa.
No.
Czasami ta właśnie najtrudniejsza, ale właśnie w momencie, kiedy jest to, kiedy jest ta pomoc, jest to wsparcie, to to jest zupełnie inaczej wygląda i to właśnie Krzysiu zauważył, że jak gdyby te Zoomy, to jest tutaj, to, to jest taka wartość, bo jak gdyby tutaj tak naprawdę z każdej strony po prostu się ciągnie, nie? Jak gdyby tak, no, korzysta po prostu z tego i to właśnie to jest niesamowite, że to tak każdy od siebie, kurczę, i to jest naprawdę, mnie to, słuchajcie, rozkłada na łopatki i zawsze będzie mi to rozkładało i zawsze będzie mi to rozczulało, bo to jest niesamowite, jak każdy daje od siebie po prostu tyle, ile może i robi to po prostu tak z czystego serducha i, i jak gdyby no jeden przez drugiego chce tu pomagać, chce tu się dzielić i to jest, to jest coś, za co nie przestanę być wdzięczna.
<laughs> Tak.
<laughs>
Otóż to i ten uśmiech dlatego, słuchajcie, się tak długo utrzymuje, bo jak człowiek po pierwsze widzi te możliwości, po drugie te wsparcie, gdzie ten zespół daje, po trzecie czeka się na te zoomy nasze, bo wiemy, że tam jest mnóstwo pozytywnych ludzi, a wiecie, no dzisiaj świat no, dostarcza nie tylko pozytywnych bodźców, ale też tych trochę osłabiających, także być w gronie, gdzie ludzie się razem wspierają, doceniają, pomagają, to jest naprawdę wartość nieprzeliczalna na pieniądze, dlatego wyróżnienie, tak, dlatego tę namiastkę, słuchajcie, to co my tu z Ilonką teraz mówimy, to jest właśnie to, co było w sobotę, tak, na, na live'ie tutaj na naszych Facebookach, można wejść, przewinąć, zobaczyć, co mniej więcej tam się działo i posłuchać, jakie w ogóle tematy, i to oczywiście, słuchajcie, to było tylko kilka tematów, tak, możliwości jest jeszcze więcej, ale wiadomo, nie każdy weźmie sobie, że tak powiem, te możliwości wszystkie na raz, bo trzeba najpierw jeden temat ogarnąć, potem drugi ogarnąć, ale to, co Ilcia mówisz, tak naprawdę to wychodzi na to, że jeżeli człowiek ma wsparcie z każdej strony, no to to jest o wiele łatwiej, tak?
Wyróżnienie. <laughs>
No, jest z nami nasz Marcinek, Marcinek, tak, Robert Łastowski, ale dla nas Marcinek, on wie dlaczego, no super Marcinku, witamy Cię serdecznie.
O, nasz Marcinek, proszę. <laughs>
Marcinku, napisz, skąd się z nami łączysz. W naszym zespole jest e, bezcenna, dokładnie, i to, słuchajcie, powie każda osoba, która przychodzi na Zoomy, która widzi tą wartość, która dostrzega te wsparcie, to jest po prostu te coś, tak? Dlatego my wychodzimy do ludzi z tą informacją, bo my, my wiemy, ile to nam dobra daje, tak? Jak my wiemy, że to jest dobre, to, to, to my nie umiemy po prostu cicho z tym siedzieć. No nie da się, nie da się, tak?
Nie da się, nie da się, tym bardziej, że Jak człowiek sam wie, ile ta pomoc jemu dała, nie? Bo, bo ja mówię, ja zawsze do, y, mówię i mówię to otwarcie, że ja gdyby nie pomoc tutaj techniczna, czy Zbynia, czy tutaj ostatnio Moniczki mi tutaj też pomagała ogarna, ogarniać portfel tutaj właśnie z, z Luksem, y, tutaj jak gdyby zwi-, związanym akurat z, z Rejem też.
Tak. Tak.
Więc wiem, że to, wiecie, jak gdyby mówię, wiedza to jest jedno, ale gdyby przejść ten proces, czasami on naprawdę nie jest trudny, ale kurczę, jakbym tak miała do tego sama, y, się zatrzymać koło tego i to ogarnąć, to ja mówię, kurczę, godzina, dwie, nie wiem, trzy, a tu pół godzinki, że tak powiem, i wszystko, że tak powiem, kliknij tu, zrób tam, przejdź tu <laughs> i gotowe, słuchajcie.
Tak. Poprowadzenie za rączkę.
Tak, tak, dokładnie i że tak powiem, każdy potem tutaj, teraz ja mogę komuś, że tak powiem, to podać dalej, bo już też wiem, jak to robić, to takie kurczę u nas działa, właśnie taki łańcuszek się robi, nie?
No, tak.
<laughs>
I to jest piękne. To co Ilcia, często jak zapraszamy na nasze kursy, tak, to mówimy, że poprowadzimy za rękę i to tak w naszym zespole wygląda, tak, bo jeżeli dana osoba ma z czymś, nie wiem, wyzwanie, bo jest nowa i to jest oczywista sprawa, bo my też kiedyś zaczynaliśmy, też nie wiedzieliśmy i te takie kliknij tu, kliknij tam, tak, to jest naprawdę mega potrzebne, bo nawet ktoś, kto był, słuchajcie, na naszym live'ie w sobotę i sobie myśli, no wow, ekstra te możliwości. I teraz przychodzi sam i sobie myśli, dobra, no i teraz chcę, chcę kupić te N F T, no i co? No i, no i weź rusz, tak? Weź rusz z miejsca. Nawet my, kiedy znamy ten temat, to my musimy się zapytać tej osoby, która już kupiła te N F T, żeby podpowiedziała, na co zwracać uwagę, jakie strony, bo tego jest mnóstwo, słuchajcie, w internecie i można naprawdę się naciąć, a tego nikt nie chce utopić swoich ciężko zarobionych pieniędzy, tak?
Tak, tak.
Dlatego te informacje od praktyków, którzy już to kupili, zakupili, wiesz, wiedzą, przeszli i tak dalej, jest na, naprawdę ważna. I słuchajcie, w czwartek oczywiście też zapraszamy Was bardzo serdecznie, bo w czwartek będzie kolejny Zoom. Na Zoom szkolenie otwarte dla osób, które i zaczynają temat, i są w temacie, bo to temat, który my będziemy przedstawiać, to jest dokładnie tak, że człowiek może przyjść i dowiedzieć się i podstaw, i wiedzieć, jak zacząć, jakie narzędzia, jaka edukacja, jakie wsparcie i tak dalej, ale osoby, które są już w temacie, mogą się dowiedzieć, z jakich my możliwości tutaj korzystamy, które są dostępne w Akademii, w naszym zespole. O tym będzie Ilonka właśnie mówiła, co ona tutaj zrobiła w ostatnich tygodniach i w ostatnich dniach i, i to, co w ogóle się dzieje na świecie. Także słuchajcie, każdy live, live, ten nasz na żywo, ten kurs jest po prostu za każdym razem wprowadza coś nowego, tak? Żeby nie wiał nudą, bo my nie lubimy nudy, my lubimy się ekscytować.
My <laughs> lubimy, jak się coś dzieje, nie?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Czekajcie, tu Marcinek tutaj do nas pisze, tak, dokładnie Ilonka, zawsze jak trzeba, to dostajemy pomoc od wszystkich i to jest mega wartość. Dokładnie, Marcinku, dlatego każdy z nas to docenia i wie, że to za to właśnie człowiek jest mega wdzięczny, bo ma za co, bo ma tych ludzi wyjątkowych wokół, dokładnie. Także Marcinek, właśnie,
Marcinek też zawsze jak trzeba, to po prostu s-, to sam, że tak powiem, wychodzi z inicjatywą i to jest właśnie, Ja naprawdę, ja nie przestanę, nie przestanę o tym mówić, bo to, wiecie, w dzisiejszych czasach naprawdę ciężko się gdzieś tak zdarza, żeby, żeby człowiek tak od siebie, ja przynajmniej nie spotykam się z tym często, dlatego może to tak, nie wiem, bardzo to, że tak powiem, wynoszę, wynoszę w górę i jak gdyby tutaj to wyszczególniam, bo to jest, kurczę, w dzisiejszych czasach to naprawdę, to naprawdę jest takie fantastyczne, jeżeli ludzie właśnie jak gdyby też widzą drugiego człowieka po prostu, jak gdyby na swojej drodze, to jest naprawdę niesamowite, jak gdyby tutaj właśnie, żeby korzystać samemu jak gdyby z tych profitów, ale gdyby też dawać innym, jak gdyby czerpać z tego radość, jak gdyby tą satysfakcję, że kurczę, o ty też zarobiłeś i jak gdyby mieć tą radość właśnie z tego, że jak gdyby pod-, podzieliłem się z tym tematem i jeszcze nie tylko ja, tylko jeszcze ileś osób z tego korzystało, to jest po prostu, to jest wow.
Tak. To jest, to jest tak, to jest ta moc ta właśnie, która człowieka cieszy. I Marcinku właśnie, i Marcinek też za każdym razem, jak tylko ktoś potrzebuje pomocy, czy z giełdy Binance, czy, czy z jakiegoś narzędzia, czy cokolwiek, to Marcinek też nasz bardzo otwarty, wspiera, pomaga, daje wartość. I wiecie, i to jest piękne, cały on, tak.
To cały on. <laughs>
I to jest piękne, kiedy widzisz w tym człowieku, że on się cieszy, że może komuś pomóc. To jest naprawdę dla mnie wartość przeogromna. I w naszym zespole właśnie jest taki Marcinek, jest taka Monia, Dorotka, Natalka, Romek, Zbinio, Ilonka, no wszyscy.
Tak.
Słuchajcie, każdy od siebie chce dawać. Dlatego, że jak się jest w takim gronie, no to co chcesz robić? To, co inni robią, tak? Jak się dzielą, no to ty też chcesz się dzielić. I to takie jest, no zarażać się takim wirusem, słuchajcie, to ja każdemu życzę, bo taki wirus to niech się rozprzestrzenia.
Tak. <laughs> Dokładnie.
<laughs> No nie?
No fajnie jest nie tylko, właśnie fajnie jest nie tylko brać. Ja powiem szczerze, ja zawsze miałam problem z tym braniem, ja zawsze lubiłam dawać, ale właśnie to takie, wiecie, jak gdyby to, to wszystko, jak gdyby równowaga musi być we wszystkim, jak gdyby też się pewnych rzeczy jeszcze uczę, ale jak gdyby tutaj bez pewnych, jak gdyby bez tej, bez tego wzięcia czasami sama bym też dalej nie ruszyła, więc jak gdyby tutaj człowiek jest gdzieś tam zmuszony, ale zawsze właśnie gdzieś tam mówię, to, to, to właśnie te dawanie i branie to jest, kurczę, to jedno i drugie sprawia taką radość, że to jest po prostu fantastyczne.
<laughs> Niesamowite.
<laughs>
No, niesamowite. Dokładnie, także słuchajcie, tych ekscytujących y, sytuacji za nami wiele było, ale wiele przed nami, tak? No bo y, teraz jutro, czwartek, kurs.
No i tak.
Później, słuchajcie, będzie za dwa tygodnie kolejny kurs. Później będzie, słuchajcie, wiele osób teraz z naszego zespołu jedzie na Barcelon, do Barcelony ósmy, dziesiąty na żywo, spotkanie piętnaście tysięcy ludzi, będzie ze świata przyjeżdżać, uczyć się, szkolić, dowiadywać informacji ważnych i tak dalej. Później będzie spotkanie w Irlandii, więc jeżeli ktoś jest z Irlandii, z U K, z Polski też oczywiście zapraszamy, całą Europę i nie tylko.
Korzystajcie.
Tak, to będzie na żywo można i posłuchać, więc temat, którego nie było na naszym live'ie, będzie o kolorsach w naszym, tema-, w naszym zespole, bo tutaj Szymon Popiela, który rozkłada temat na czynniki pierwsze, tutaj też są chłopaki Michał Karpus, Marcinek, Ilonka, oni wszyscy, słuchajcie, ekscytują się tym tematem, bo ten temat daje ogromne możliwości również, więc tych tematów jest do wyboru, do koloru w naszym zespole, tak?
<laughs>
Bo tu każdy ma swojego konika i chce się tym dzielić, więc w Irlandii będzie na żywo i o N F T, Dorotka będzie mówiła, Kulikowska, i Szymon będzie mówił o tym, co w świecie kolorsów, jak wykorzystać tą strategię na kryptowalutach. No oczywiście Zbinio tu pokaże wszelkie możliwości, to co płynie ze świata kryptowalut. Ja oczywiście będę opowiadała też ważne sytuacje, które są istotne w zespole, tak, czy w akademii, czy narzędzia, czy, czy rynek jak działa, czy, czy, czy właśnie te wsparcie i tak dalej. No i to słuchajcie, ważne, ale, ale to co najważniejsze, no nie, to takie poznanie się na żywo.
Same ważne rzeczy. <laughs> To to spotkanie, tak.
Tak, ta ekscytacja, bo te Zoomy, zobaczcie, one dają ogrom nam możliwości i fascynacji, i tej ekscytacji, ale na żywo, nie, Ircia?
<laughs>
To jest...
Oj, to jest, słuchajcie, moc. Ja wprawdzie teraz w Irlandii mnie nie będzie, byłam w zeszłym roku w li-, w listopadzie, więc wiem, co, wiem, co tam was czeka, jak tam się zjawicie.
<laughs>
<laughs> Ale ja to też już nie ukrywam, tutaj żyję tą Warszawą, bo tutaj właśnie b-, bardzo spora część naszego zespołu tutaj już zjedzie, więc ta ekscytacja już jest teraz, a co będzie potem, nasz strach pomyśleć. <laughs>
Dlatego człowiek teraz ma czym żyć do tych spotkań, potem od tych spotkań do kolejnych spotkań, kolejna ekscytacja, w międzyczasie nasze Zoomy, szkolenia online i tak dalej. Więc ta ekscytacja, słuchajcie, jest cały czas podsycana nowymi możliwościami, tą energią ludzi, tymi y, możliwościami, które płyną z zewnątrz i w ogóle. Och, że naprawdę trzeba wziąć oddech.
Och i ach, same och i ach.
<laughs> Tak. Ochy i achy. Także kochani, zobaczcie, no w naszym zespole dzieje się dużo.
<laughs>
Marcinku, super, dziękuję Ci tutaj, że jesteś, że, że dajesz tutaj też y, świadectwo od siebie, że, że wspierasz, że, że pomagasz, że jesteś i tak dalej. Marcinek jest z nami od samego początku w Unique Masters, więc wiele osób, które przyszły z nami od samego początku, one dalej tu są, bo widzą to wartość w ludziach, w możliwościach, w akademii, we wszystkim. Dlatego to jest też takie ujmujące, tak, że ludzie chcą tutaj z nami być, bo, bo, bo widzą tutaj dla siebie przyszłość, tak, zmianę swojej sytuacji finansowej. To, czego ludzie dzisiaj szukają. <laughs>
Tak, to czego potrzebują, nie? Bo to mówię, no ja uważam, że są sfery w życiu, gdzie są pieniądze e, cholernie ważne i są sfery, gdzie są cholernie nieważne, ale gdyby lepiej, lepiej, że tak powiem, je mieć, bo jednak mówię, czy to zdrowie, czy cokolwiek właśnie, no, no bez pieniędzy ciężko jest zadbać o cokolwiek, więc jak gdyby to naprawdę, to jak gdyby tutaj jest takie, takie, że tak powiem, właśnie taka, no to musi być, że tak powiem, ten stan musi się zgadzać.
Otóż to, otóż to, to, to jest właśnie niesamowite.
<laughs>
Także Ircia, kochana, poekscytowałyśmy się trochę, no nie?
I będziemy pewnie dalej, nie? Po.
Tak, my to dalej, słuchajcie, będziemy się ekscytować, bo my w ciągu dnia to tyle razy się ekscytujemy, w sensie i nagrywamy z wieloma osobami i mamy kontakt właśnie z tymi osobami z naszego zespołu codziennie i nie tylko na Zoomach, ale też w wiadomościach prywatnych i tu z Ilonką cały czas jesteśmy na łączach, bo słuchajcie, no wczoraj te N F T, oj, zrobiło na nas jeszcze raz kolejne wrażenia, także tu wyszukujemy dla siebie, niektórzy już pozakupywali i ja już się bardzo cieszę.
<laughs> No tak, wiemy, Aguś, wiemy, że niektórzy już mają.
Tak, tak, Więc ja już jestem szczęśliwym posiadaczem kolejnych N F T, bo wcześniej z Dorotką zakupywałyśmy takie momenty sportowe, także teraz mamy obrazki bardzo istotne. Tutaj oczywiście wczorajszy Zoom w naszym zespole był nagrywany, także te osoby z naszego zespołu, które nie miały możliwości być wczoraj i usłyszeć, to będą mogli sobie odsłuchać w dowolnym momencie, także Zoomy są zapisywane. Tak?
Tak, już powiem Ci, że ten, że ten wczorajszy Zoom to sama mam ochotę jeszcze raz, <laughs> pomimo, że byłam, to jeszcze raz bym go odsłuchała.
No nie? No właśnie, powiem Ci, Ilcia, tak, że aż chcę wracać do takich momentów, no nie?
Takie info leciało, że no, że no, że zastanawiam się, czy, zastanawiam się, czy czasem mi coś nie umkło z tej ekscytacji.
Tak. No nie? No właśnie. Ale my dzisiaj już wiemy, na czym mamy skupiać swoją uwagę, czego szukać, co zakupować, na co tam, y, zwracać, czy to warto, czy nie warto.
Tak.
Słuchajcie, bo to te wszystkie informacje mają naprawdę znaczenie przy zakupywaniu N F T i tak dalej. Także Ilcia, ekscyt-, my ekscytujemy się do wieczora dzisiaj jak zawsze, no nie?
Tak.
Także kochani, dziękujemy Wam za Waszą obecność, za to, że jesteście na naszym fanpage'u, że obserwujecie Unique Masters, za Wasze lajki, za Wasze komentarze, bo to dla nas jest naprawdę świadectwo, że Wy tutaj jesteście i dostajecie jakąś wartość.
<laughs> Tak.
Także co? Lecimy!
I ta, tak, i taka rada do Was, jeżeli jeszcze się nie interesujecie tematem krypto, to naprawdę najwyższa pora, bo, bo kurczę, zresztą to sami, że tak powiem, ja teraz mogę tylko to powiedzieć, a z czasem będziecie sobie sami dziękować i zobaczycie po to, dla, dlaczego tak, a nie inaczej one gadały. <laughs>
<laughs> Otóż to! Także Ilcia kochana, mamy to, także lecimy dalej ogarniać ekscytujące tematy i widzimy się, słyszymy później.
Mamy.
Kochani, trzymajcie się, super dnia, my przysyłamy ogrom energii i emocji.
Tak, mamy jej dużo, więc korzystajcie.
Dzielimy się. <laughs> Pa, pa.
<laughs> Cześć Wam, cześć Aguś.
Pa, pa.